Hejka, witajcie na trzeciej części, jak zrobić nowe miksturki w Minecraft. Dzisiaj będziemy robić miksturkę na zarobaczenie. Pewnie możecie się zastanawiać, co ta miksturka robi. Więc jeśli rzucimy w jakiegoś moba tą potką i go zabijemy, to wypadnie rybnik cukrowy. Teraz wam pokażę, jak ją zrobić. Więc do statywu alchemicznego wkładamy butelki z wodą, do tego płomienny proszek, żeby zasilić to, i netherową brodawkę. I się to tutaj robi. I nam się zrobiła klarowna miksturka i do tego dajemy kamień. I nam się zrobiła miksturka na zarobaczenie. I jeśli chcemy miksturkę rzucaną, to dajemy proch. Też niestety nie możemy na przykład zwiększyć tego czasu. Szkoda, by mogło Minecraft dodać to. I nam się zrobiła miotana mikstura, a jeśli byśmy chcieli trwałą miksturkę, to dodajemy oddech smoka. I nam się zrobiła trwała miksturka i to będzie wszystko. Pa!